Cześć, moi drodzy, tutaj Oleksa, więc bardzo serdecznie na moim kanaliku i dzisiaj otwieramy Mega Boxa. Trzymajcie kciuki, że będzie coś i klikajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i dziękuję i przechodzimy już do otwierania Mega Boxa. Mega Boxie, pomóż mi i daj mi postać. Postać nie ma. No, chociaż podwajacze. Mhm. Popsuł sojusz. Miałam z Maxem sojusz. Miałam z nim sojusz i dlatego go nie biłam. No, kręcił się. To nie był sojusz. Sojuszka. I mam widza. Ojej. Nie, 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 nie. Mhm. Pozdro. Mam kiełkę. I to bardzo się cieszę. Stasiu jakby co mnie pozdrawia. Dobra, gramy Stachu. Właśnie tu jest zaczęta walka o to, kto wygra. Jeszcze wszystko się może zdarzyć, pamiętajcie. To jest decydująca runda. Bo ja był na razie, więc to jest decydująca runda. Tu jest Stachu, czyli Rolex. Rolex. O nie, Rolex zginął.
No. Ojej, nie, jeszcze mogę wygrać. Czy wszystko się może zdarzyć, tak jak powiedziałam? Się nic nie może zdarzyć, wygraliśmy i to koniec. Mam bardzo dobrą wiadomość. W sumie może wyciągniemy dzisiaj postać, nie wiem. Otwieramy dwie skrzyneczki za chwilę. Najpierw jak się zaczyna, to zaczynam od małej. Dwójeczka. Nie spodziewałam się wielkiego zachwytu po takim mi tu ćwierkają za oknem. Ale tu jeszcze może się wszystko zdarzyć. Jak mówiłam, niedawno dostałam MC, nie bardzo. Nie wiecie, dobra. Ta skrzyneczka decydująca, czy dzisiaj będzie mój szczęśliwy dzień? No i tak jest mój szczęśliwy dzień. Bo dzisiaj się dowiedziałam, że dostałam A ze sprawdzianu z angielskiego, ale czy dzisiaj dostanę postać? Dobra, nie jest aż tak szczęśliwy ten dzień. Dobra. <laughs> Ale niedługo kolejna skrzynka. Dobra, gram w mecz. Mecz piłki nożnej. Ja sobie idę gdzieś, ja nie wiem gdzie. Stoję tu. 28 marca, czyli przedwczoraj, mój brat miał urodziny, Wojtek. Więc jakbyście napisali w komentarzu wszystkiego, to on by się ucieszył chyba. Nie wiem. Przypnę wam serduszko wtedy też w komentarzu. No, w ogóle chodzi, żeby on się ucieszył, bo wczoraj miał urodziny, no i kupiłam mu nerkę z Fortnite'em. A teraz nie pora na mówienie, co mu kupiłam, tylko na skupienie się, bo Piperka tu gdzieś wchodzi z piłką na złą bramkę, nasza bramka, więc wypadł. Zaczęta walka trwa, trwa, trwa. Gdzie ty się cofasz? No gdzie ty walisz o ścianę? Nie możesz podać mu? Ej, temu Frankowi? Pozdrawiam tego Franka. O, stał. Nareszcie. Nareszcie. Gol. Lowej. Pozdrawiam go serdecznie. Dobry był. On. Dobry.
Sen, se, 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 sen. Zaraz nie wiem, co sama sobie zrobiłam. Wiecie, co zrobiłam? Otworzyłam skrzynkę i nie nagrałam tego. Ja. Czemu mi zapomniałam w ogóle nagrać, jak otwieram skrzynię? No to mar, tomar, tomar, tomar. Tomar, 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 tomar. I ja pierdzielę. Czemu zapomniałam nagrać tego, jak otwieram ze skrzynię? Znowu. Dobra, teraz już mnie nic nigdy nie zaskoczy. Po tym, co dzisiaj zrobiłam. No, nie było nic, więc nic jakby nie przegapiliście. Ale jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie napisać w komentarzu wszystkiego najlepszego dla Wojtka i zostawić łapeczkę w górę. Pa!